Zaczynam ostatnią seryjkę. Pobawić się. I jazda. Kto powiedział, że będzie miło? Ale co, pobawić się trzeba. Takie 30-40 sekund dla mnie troszeczkę jest w okresie roztrenowania nudne, no ale tak musi być. Kończę to, łapę ciężarki i tak sobie pracuję 2-3 minutki tylko. Już 30 sekund minęło. No i teraz dwójeczki ciężarki. Wiem, nie umiem boksować, ale cóż, grunt, że ręce mam ciężkie jeszcze. No i taka właśnie zabawa. 2 minutki, 3 rundki po 2 minutki, 4 i koniec. Więc miłego wieczorku, starczy zabawy na dzisiaj. <laughs>